To ja mówię. Ja, Marek, który budzi się rano z bólem gardła. W telewizji reklamowali coś na taki ból, mówię, czemu nie? Kupiłem. Poproszę taki syrop i tabletki, co o nich w telewizji mówili. Dziękuję. Usiadłem na ławce w parku i zacząłem przeglądać zakupy oraz czytać ulotki produktów, które zakupiłem. Zaraz, zaraz. Zarówno na opakowaniu syropu, jak i tabletek widnieje napis wyrób medyczny. Co ja tak naprawdę kupiłem? Wyroby medyczne stanowią bardzo dużą i różnorodną grupę produktów. Na rynku jest nawet kilkaset tysięcy różnych wyrobów medycznych, używanych w profilaktyce, diagnostyce lub terapii. Wyroby medyczne kojarzone są przede wszystkim z akcesoriami chirurgicznymi, sprzętem używanym przez osoby z niepełnosprawnością lub wyposażeniem laboratoriów medycznych. A co ja tu złapałem? Zerknijmy. Hmm. Wiecie, jak wiele rzeczy mieści się w definicji wyrobów medycznych? Zalicza się do niej i test ciążowy, i tomograf komputerowy. Mogą to być również syropy i tabletki. Wyroby medyczne są używane w celu między innymi diagnozowania, zapobiegania czy łagodzenia przebiegu choroby lub monitorowania skutków urazu. Natomiast lek to substancja stosowana w leczeniu konkretnych problemów zdrowotnych. Syrop i tabletki, które kupiłem, nie działają farmakologicznie, dlatego nie są lekami, lecz wyrobami medycznymi. Jak więc działają? Wyroby medyczne zazwyczaj działają mechanicznie. Na przykład opatrunek zatyka ranę i w ten sposób tamuje krwawienie. Syrop i tabletki, które kupiłem, mają w zamyśle tworzyć warstwę ochronną w gardle zapobiegającą przenikaniu drobnoustrojów. Ze względu na taki sposób działania nie są lekami, lecz wyrobami medycznymi. Lek zwalczyłby przyczynę bólu, czyli na przykład bakterie. Droga produktu leczniczego od jego opracowania do wprowadzenia na rynek jest bardzo długa i obejmuje wieloletnie badania kliniczne. Wymagania, jakie muszą spełniać wyroby medyczne przed dopuszczeniem na rynek, zależne są od tak zwanej klasy ryzyka. Im większe zagrożenie dla życia i zdrowia stwarza wyrób medyczny, na przykład sprzęt używany w operacjach neurochirurgicznych, tym wyższe wymagania należy spełnić przed wprowadzeniem go do sprzedaży. Wyrób, który stwarza niskie zagrożenie dla życia i zdrowia, na przykład bandaż elastyczny, nie jest objęty aż tak rygorystycznymi wymogami. Warto wiedzieć, jakie są różnice między lekami a wyrobami medycznymi. Wiedząc, jak działają leki, a jak wyroby medyczne, można podejmować bardziej świadome decyzje dotyczące zdrowia. To mówiłem ja, Marek. Teraz już wiem.